Panie pośle, premier Błaszczak zapowiedział dzisiaj w Olecku powstanie, utworzenie nowej jednostki wojskowej. Będzie to kolejna jednostka. Patrząc na wschodnią część województwa warmińsko-mazurskiego, mamy jednostkę w Gołdapi, mamy jednostkę w Ełku i teraz będzie Olecko. Jak pan ocenia pod względem bezpieczeństwa mieszkańców taką decyzję?
Panie redaktorze, na nią czekaliśmy. Ja czekałem na wizytę pana premiera Błaszczaka właśnie tutaj w Olecku, żeby się pochwalić tym, że te decyzje już zapadły, że ta jednostka tu w Olecku powstanie. Ona jest bardzo potrzebna, trzeba też pamiętać o tym, że tych jednostek będzie więcej. Planowane są kolejne, tutaj chyba nie zdradzę rąbka tajemnicy, jeżeli powiem o tym, że są takie miasta jak Ełk i wiele innych na planach odtwarzania tych jednostek wojskowych. Dlaczego to robimy? Dlatego, że jesteśmy blisko Kaliningradu. Kaliningrad to jest ten obszar, który jest najbardziej zmilitaryzowany w Europie i mamy czego się bać, to też trzeba powiedzieć, dlatego my jako Polska musimy wdrożyć tę przede wszystkim zasadę odstraszanie i obrona. Tym też się jak gdyby posiłkuje NATO, bo to są podstawowe wartości, podstawowe rzeczy, podstawowe działania, które możemy dzisiaj podejmować. Silna armia, a żeby była silna armia, musi być jej dużo, dużo żołnierzy, a żołnierze jak będzie dużo, muszą mieć gdzie odbywać swoją służbę. Stąd ta decyzja, ta dzisiejsza wizyta pana premiera w Olecku, która zaakcentowała i pokazała, że ta jednostka wojskowa w Olecku będzie.
To jest zarówno decyzja militarna, dająca bezpieczeństwo mieszkańcom, jak i gospodarcza, bo to jest też impuls do rozwoju kolejnych miast, kolejnych regionów.
Oczywiście, no jeżeli jest wojsko, my z Ełku w zasadzie, bo jestem ełczaninem, to mogę powiedzieć, że pamiętamy, jak w Ełku była jednostka, jak było dużo żołnierzy, pracowników cywilnych, to miasto było w takim połączeniu z wojskiem i wszyscy na tym korzystali. No już od przeszło 20 lat tej jednostki w Ełku nie ma i widzimy, że czegoś nam brakuje. Tak więc cieszę się, że tu mieszkańcy Olecka, powiatu oleckiego będą mieli tak, tą jednostkę w swoim obszarze. Na pewno to ożywi gospodarczo ten rejon, ale przede wszystkim ci, którzy żołnierze będą chcieli wstępować w szeregi armii, będą mieli do tej jednostki blisko, a to też jest bardzo ważne.
Chodzi o budowanie tego potencjału odstraszania. Chodzi o to, żeby ten, kto ma złe intencje wobec nas, nie odważył się napaść na Polskę. Wiemy, kto ma złe intencje, wypowiadałem już jego nazwisko. Wiemy, że atakuje, a więc musimy zrobić wszystko i robimy to. Za chwilę będę o tym mówił w szczegółach, żeby zbudować potencjał odstraszania.